www.fkntvp.pl.
W nocy nad obszarem województwa początkowo prognozowane jest całkowite zachmurzenie z przelotnymi opadami deszczu. Temperatura powietrza spadnie do 5-6 stopni. Wiatr będzie umiarkowany i dość silny, wiejący w porywach do 60-70 km na godzinę. Zachodni i południowo-zachodni. Ciśnienie o północy w Kielcach wyniesie 979 hektopaskali i w kolejnych godzinach będzie spadać. Sytuacja biometeorologiczna niekorzystna. Nad regionem prognozowane jest całkowite przejściowo duże zachmurzenie ze słabymi i umiarkowanymi przelotnymi opadami deszczu na termometrach do 9 stopni. Wiatr będzie umiarkowany i dość silny, porwisty do 60-70 km na godzinę północno-zachodni. Ciśnienie w południe w Kielcach wyniesie 976 hektopaskali i w kolejnych godzinach będzie wzrastać. Sytuacja biometeo niekorzystna.